Nie jestem zadowolony z tego powrotu do Zabrza. Dzisiaj moi byli koledzy byli górą. No i tak nieszczęśliwie się potoczyło, że w szybkich kilku minutach dostaliśmy dwie bramki. No i denerwuje nas to, że nie podnieśliśmy się, że nie strzeliliśmy bramki kontaktowej i dalej nie poszliśmy dalej.
No właśnie, bo chyba w drugiej części, nie wiem, takie jest moje odczucie, że troszeczkę zabrakło takiego zęba, który pokazywaliście we wcześniejszych spotkaniach. A oprócz tego sytuacji bramkowej, bo tak naprawdę nie było takiej klarownej okazji, żeby strzelić chociaż jednego gola, który mógłby coś w tym meczu jeszcze zmienić.
No tak, musiałbym jeszcze obejrzeć jeszcze raz ten mecz, żeby móc powiedzieć więcej. Nie wiem, nie wydaje mi się, żeby nam zabrakło charakteru, ale też nie mieliśmy takiego trochę szczęścia, gdzie jakieś przebite piłki wracały do piłkarzy Górnika.
Wiadomo, że na tej porażce świat się nie kończy. Przed wami teraz dwa spotkania na własnym stadionie, czyli czas na to, żeby wrócić na właściwe tory i znowu wygrywać.
Dokładnie, chyba nie ma innej możliwości.
Czy ja wiem, czy gra się nie układała. No, ciężko było, żeby się gra układała, bo był wiatr bardzo duży i pierwszą połowę graliśmy pod ten wiatr i dwie przypadkowe bramki, bo to nie były jakieś tam akcje, że nie wiadomo, co z nami Górnik nie zrobił, jak z nami nie pograł. Nie, dwa wybicia i dwie bramki i te bramki tak naprawdę ustawiły cały mecz. No wiadomo, w drugiej połowie coś tam próbowaliśmy robić, ale generalnie odkryliśmy się i w tym w jakiś tam sposób ułatwiliśmy Górnikowi później grę, bo wiadomo, że człowiek się zapędza do przodu, chce za wszelką cenę to odrobić i wtedy automatycznie Górnik sobie stwarzał tę sytuację, także myślę, że generalnie te dwie bramki tutaj zaważyły na całym tym spotkaniu.
A oprócz tego, że te dwie bramki na pewno zaważyły, to zabrakło jakichś klarownych sytuacji z przodu, bo tak naprawdę próbowaliście, walczyliście, ale gdzieś tam pod bramką Skorupskiego za dużo zamieszania niestety nie było.
Czy mówię jeszcze o tyle, o ile coś tam w pierwszej połowie może gdzieś próbowaliśmy pograć piłką, ale niestety było jak było. Tak w drugiej połowie no, tych sytuacji rzeczywiście było jak na lekarstwo, miało być ich więcej. Wyszliśmy dwoma napastnikami, niestety no, przegrywaliśmy przede wszystkim te pojedynki powietrzne i siłą rzeczy nie stwarzaliśmy. No, chcieliśmy wykorzystać ten wiatr i pograć troszeczkę dłuższą piłką. No, nie udało się, trudno. No, 2-0, liga się nie kończy. Jest jeszcze 6 meczy i 18 punktów do podniesienia, tak? Walczymy, walczymy do końca o jak najlepszą lokatę, także nic tutaj się, wiadomo, że porażka boli, ale trzeba z niej wyciągnąć wnioski i iść dalej, bo życie się nie kończy, a na pewno stać nas na to, żeby jeszcze parę punktów w tej lidze zdobyć.
Myślę, że Ten mecz był z kategorii słabych w naszym wykonaniu i powód tego meczu, dlaczego sme zagrali powiedzmy słabo, nie mam pojęcia. Trzeba się zmobilizować i odrobić to w najbliższym meczu.
Błąd twój przy golu Arkadiusza Milika, zagrywanie do Zbyszka Małkowskiego zbyt krótkie. W ogóle te prostopadłe podania na wychodzącego napastnika Górnika Zabrze powodowały sporo kłopotu u was w defensywie.
Tak, nie grałem do Zbyszka piłkę, prosto w pierwszej połowie wiało i tak wyszło, jak wyszło. Nie było to specjalne zagranie. No i druga bramka, ewidentnie grałem na spalonego, zaryzykowałem, spalono nie był i była w konsekwencji z tego bramka. Oczywiście boli to. Trzeba podnieść głowę i otrząsnąć się z tego i zagrać w najbliższym meczu lepiej.